Siemanko, witam wam was. Akurat sobie teraz sprzątałem. Tutaj kurde te wszystkie sprzątam, bo tu masakra, tu, tu brudno, jak nie wiem, tu za siewnikiem, patrz ta. Ja tu się was przywitałem, kurde, czekam na kuzynka, bo już mieliśmy tam trzydziestkę jechać remontować, nie widzę go nigdzie jeszcze. Czekaj, zobaczę, czy idzie.
Hello.
A jesteś tam, chodzę tu szybko.
Idę, idę. X D.
<laughs> No, dobra, ja miotłę zostawiam, że się spóźnił trochę.
Dobra, no to jedziemy stąd, przyjechał, no nie?
Miałeś być na trzynastą trzy, miałeś być na trzynastą trzydzieści, a jesteś trzy minuty po czasie.
No sorry, przytrzymała mnie. Kurde.
I trzy sekundy też.
<laughs>
<laughs> Chodź szybko.
Dobra.
Pocałuj jeszcze golfa, bo będziemy go za niedługo remontować, a nie, sprzedawać, no tak.
Mhm. Nie, sprzedawać będziemy chyba.
Sprzedawać będziemy.
No. Nie będzie golfika.
Czekaj.
Dobrze służył.
Czekaj cicho.
Odpalmy silniczek. A, pip, pip.
<laughs> Pip, pip.
I'm a car. Pip, pip.
Dobra, chodź, idziemy.
Dobra, bierzemy trzydziestkę. Będzie remont trzydziestki, więc chyba w nas... Zaraz, bo to już następny sezon.
No tak, następny sezon.
Tak! Jej, widzowie czekali niektórzy chyba, no nie?
Tutaj, kurde, trochę może nie zaniedbane ta trzydziestka, ale ona będzie chyba, będzie,
No. Będzie myta, będzie remont.
no będzie tak. Mogę wam powiedzieć kilka rzeczy. Licz na paluszkach. Każdy podpunkcik.
One,
Pierwszy punkt. Zdejmiemy kabinę. Drugi.
two,
Założymy tura.
three,
Trzeci. Umyjemy ją.
four.
No i będzie kilka tutaj poprawek.
Poprawek. No.
Do, do remontów. Zmienimy jej silnik nawet.
Ładnie. Uuu, hi, będzie chodzić.
To będzie też y, C trzysta trzydzieści M, ale to będzie inny silnik konkretnie. Będzie inaczej brzmiało, więc puści, musicie sobie puścić poprzednią, poprzedni, no porównać jak będzie.
Żeby porównać, no. Poprzednie odcinki, to.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Palimy! Pamiętaj, to ciśnij sprzęgło mi.
Odpalaj! Ostatni raz.
Ciśnij mi sprzęgło.
Czekaj, dobra.
To ja czekaj.
Dobra, jest ściśnięte.
Klucz, kluczyk?
Tak, dobra. O.
O, puść, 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 bo ci pojedzie.
Dobra.
Pojedzie ci, czekaj.
A czekaj, nie puściłem! Dobra, żartuję.
Nie no, nie pojechał.
Dobra, jedziemy. Ej, a ty masz schodek na tej trzydzieści?
Lekko gazu?
Chyba nie masz schodka, nie?
Mam beczce będziesz ustał.
Hm, na beczce będę stał, to.
To idź ten, na tył.
Na, na tył, dobra, <laughs> zostanę na, na czepie, dobra, idę.
A jak będziemy wracać?
Ej, czekaj, odjechałeś beze mnie!
<laughs> To wsiadaj. A może golfem mieć, bo nie będziemy mieli wrócić.
Dobra, już chodzę. Jedziemy. Nie, dobra, nie będzie sensu.
A piechty będziemy wracać.
Tylko marnowanie paliwa.
Nogi są, to można robotę robić.
No, właśnie, a to i tak on...
Ty bym...
On tutaj na wsi mieszka.
Może bym sobie remontować ten. Może bym sobie sprzedawał tamtego.
Co?
Do zagrabiania.
Zgrabiarka?
Zgrabiarkę bym sobie może y, jakąś inną.
A ty masz gwiazdkową jakąś tam? Miałeś gdzieś tam z tyłu?
Ja mam tą... Ja nie mam tej takiej tej, co się rozkłada z tymi kółkami.
Hmm.
Ja mam inną.
Kurde, gazuj. Silnik już zajebany cały. Zakurzony.
Dobra, odłożymy tam. Jak on się nazywał? Janek? Janusz?
Eee, kurde.
Kurde, jeszcze będzie się płaciło odszkodowanie. Dobra, zadzwonimy do tego Janusza, no nie?
A pół!
Sam naprawił.
To, to dzwonię do niego.
Czekaj, dłoń mi się załapał.
Bo gdzie on mieszkał teraz, bo ja nie pamiętam.
Nie pamiętasz?
Dawno.
Gdzie tam mu stał na podwórku zostawisz?
Tu, tam trzeba jechać gdzieś.
Tam? Kurde. Bo tu ma zamknięte.
Nie, może będzie się dało otworzyć.
Przez furtki nie widzisz.
O, chyba się nie da.
Kurde.
Zamknięte, no.
Zamknęli se.
To może dookoła będzie trzeba jechać.
Hmm.
Czekaj, to dzwonię do niego.
Pipu, pipu, pu, pa, pa. Guten Morgen. Tego.
Yy, jak tam się zwali, bo już nie pamiętam.
Janusz jestem.
No, Januszek, to ty tam masz zamknięte, kurde.
O no, bo zamykało.
To weź powiedz tej twojej babie, że ja od tyłu będę przyjeżdżał.
Dobra, dobra, bo ona teraz sama w domu jest. Jeszcze córką jest. A ty gdzie to teraz?
A ja dookoła jadę już.
A, dobra, tam koło tego, no nie?
A ty gdzie tam? Na dożynki byś jechałeś?
A nie wiem, teraz to do kościoła wcześniej było.
Co ja gadam na dożynki, że smażę.
<laughs> Sklarowo trochę.
O ty pierdolcu. O ty pierdolcu.
Dobra, gdzie mi ją postawisz jeszcze na podwórku?
Kurwa, nie wiem. A nawet tu bym ci ją.
Nie wiem, gdzie tam koło Dojca albo nie wiem.
A to jest twój?
No mój. Taki ostatnio nabytek nowy.
Wiesz co bym...
Dorobili my się, jeszcze takiej pracy zwijającej.
Kurwa, dobra, podjadę pod garaż.
Dobra, mi nic nie przeszkadza.
Ty, kurde, ładne autko masz.
No, kupili. Czekaj mi babki nie rozjedź chyba, bo ona tam gdzieś chodzi. Bo nie?
No dobra, zatrzymała się. Czekaj, jej sandałka rozjebna.
To może z nią pogadaj co tam, dobra?
Dobra.
Jak chcesz.
Zobacz.
Dobra, nara, to ty mi gdzie tam zostawiłeś?
Ja bym ci, kurde, y, powiedział, ja bym ci tu przykleił kartkę do maski i byś tu miał co remontować.
Dobra, dobra. No a chyba stan, no to nawet idealny, no nie?
No, trochę, trochę br brudna trochę, ale no, zardzewiała.
Jakie poprawki się dorobi. No ale części to ja ogarnę na luzie.
Zardzewiała nie jest jakoś, co nie?
A cena to do umówienia będzie, dobra?
Opony napompowane.
Dobra, ludzie.
Światła sprawne, choć jedno chyba miałem przebite i kupy, kupowałem nowsze. To z tyłu gdzieś tam.
A to chyba, dobra, dobra, kiedy indziej się dzwonimy, dobra?
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Babsztyl! Akurat się tak patrzysz na moją trzydziestkę. Mam, mam pistolet w piwnicy, pamiętaj.
I nie mów nikomu.
A to ty jesteś? Bo mój Janusz o tobie mówił.
Tak.
Czy mi się wydawało, czy co ty tam szeptałeś, bo ja tu trochę... Ja to coś nie dosłyszałam. Co mówiłeś? Że tu Januszkowi zostawisz?
Tak, masz zapamiętać, bo inaczej no to będzie problem.
No dobra.
Yy, tak. Yy, remontuję. Kabinę zdejmuję, po pierwsze.
Dobra, ale ty z Januszkiem chyba uzgodniłeś, no nie?
Nie, on nie pamięta. On ma sklerozę.
A, a to nie ty przypadkiem, bo tak mi opowiadał przy obiadku.
Będziesz, będziesz mu mówiła. Będziesz mu mówiła, jak będziesz stała nad nim i mówiła, co ma remontować, pamiętaj.
Dobra, ale ja to następnym razem to do miasta jadę i nie wiem czego kiedy ten.
To zapisz se kartkę na razie i mu dasz później.
No dobra, na lodówce przykleję.
Dobra, to masz kartkę? To pisz.
A nie wiem, no czekaj, przeszukam kieszeni. A ty nie masz jakiego długopisu, bo ja nie noszę przy sobie.
W trzydziestce chyba mam, czekaj.
Dobra, wyjmij.
O kurwa. Kurwa, ktoś mi skrzynkę zaprosił. Czekaj. Po siedzeniu zawsze szukam.
No masz tam czy nie, bo nie będę tu czekać tyle. Czekaj, karteczkę znalazłam, tylko długopis znajdź.
O, może coś tu. O, leży przy akumulatorze.
Dobra, dawaj mi to, na masce sobie napiszę.
Bier. No i tak. Y, silnik.
Napisz mi na masce.
Silnik, kurde, y, do wymiany.
Dobra. A jaki konkretny jakiś, czy to, to ten?
No M K.
Bo nie wiem, nie moje sprawy.
Też M K, ale taka y, z obrotami większymi.
Dobra.
Taka, nie pamiętam nazwy.
A, okidoki. A konkretnie tu nie pamiętasz, tak?
No, niech, niech poszuka tam w garażu.
Dobra, to kiedy indziej po, z Januszem się dzwonisz może, dobra?
Kluczyki tu zostawiam w stacyjce.
Dobra.
E, no i...
Darmowy traktor.
<laughs> E, kabina zdejmowana, czyli drugi podpłutnik.
Dobra. Jako tam Janusz poodkręca, najwyżej mu pomoże syn.
E, trzeci to żeby... To trzeci, żeby mi umył, bo ja myjki nie mam na gospodarce.
Dobra, dobra.
No i czwóreczka, co tam co było? Kurwa?
No, no nie wiem, no skąd ja mam wiedzieć, no.
A, i tura. Tura dorobić.
Dobra? A dobra, no. Nie wiem, Janusz załatwi tam, gdzie tam ma znajomego, tam po, po znajomemu się załatwi, no nie?
Kurwa, gdzie ten, gdzie ten kuzyn? To on do kibla chyba poszedł obsrać ci kibel, bo ja nie wiem.
A nie, co ja wiem o twoim kuzynie, kurde, ty. No. Ja idę, idę obiad gotować dla dzieci, bo głodne są. Bo zaraz na pole idą.
Dobra. To idź pan.
Ziemnioki będą zbierać też, chyba.
Idź pani tam w chuja.
Ziemnioki
Czekaj, przepcham go tam bardziej, bo...
O, a to nie twój kuzynek? Tu gdzieś przyszedł? Bo ja go chyba to zauważyłam, że przyszedł.
Nie wiem. Ej, wiesz co, chyba będzie trzeba garaż otwierać, to może ci ją przestawię. Czekaj. Dobra, to idź tam obiad gotować dla tych dzieci.
Dobra. Dobrze.
Przestawię do przodu.
Ty mnie nie rozjeść tym bratem.
O ty pierdolcu. Grat to nie jest. No, spierdalaj.
Hmm, idę gotować obiad. Mało lato.
Kuzyn, gdzie jesteś? Już kim... Co kurwa?
Elo. No bo ja tam wyskoczyłem, bo tam u Krysi wyskoczyłem sobie co kupić. Dla nas, dobra?
Hmm. To jak coś, to ja chyba wracam na gospodarę.
Dobra, bo tam no... E, ja u Krysi byłem w sklepie, no nie? No to...
A teraz do Mariana przyszłem, kurde, patrzę na jego tego.
A, dobra. Do Mariana tego?
Lizarda. Remont.
A ty, a ty, a zaraz zobaczy, to będzie, że coś tu mu majstrujesz, weź ty wyjść.
Remont.
Ty w ogóle ulegalnie wlazłeś na to podwórko?
Remont. Widzę, że rem... Remont tu. <laughs>
No i co, e, tam od razu Janusza spotkałeś, czy, czy...
Nie, baba tam jakaś stała.
A, ta jego żona jaka?
A ty żeś mi... Ty żeś mi uciekł, kurde.
No bo ja po drodze wyskoczyłem do Krysi bez słowa. Nam chleb kupiłem.
Hmm.
I tam masełko.
A wiesz co, a czyje to...
Bo akurat torbę miałem.
A tutaj po, tutaj za krzyżem to czyje to są byki? Bo ja tu kurde nie wiem.
A ja nie wiem, no nie wiem, może jakiego tutaj nie wiem. Jaki tam ma może.
O kurde, amunicji nie mam.
Może jaki tam ma, tucze se byki, no i później ma dochód z tego, no nie?
Czekaj, kopnę jednego i spierdolę.
<laughs> To... Nie, czekaj, człowieku, to zaraz dostaniesz. Człowieku, wiesz jaki to byk... Pff. O, stary, co się tam dzieje?
Mleko puściła.
Mleko czy... A to jest ona, czy on?
Co ona?
Aha, to nie jest byk chyba, no nie?
A jeb w nosa i spieprz.
<laughs> Człowieku, goni cię chyba teraz. Nie wiem.
E, a ma to w dupie.
Dobra, to ja już wróciłem do domu. Mam, mam chleb dla nas i co tam jeszcze wziąłem.
Fu.
A ty lubisz chipsy?
O kurwa. Nie, ja na diecie, na diecie jestem.
Dobra. To najwyżej młodemu dam, kiedy przyjedzie. Jakiemu tam.
O kurwa, no to, no to zanim on przy...
Albo jak wrócę do domu, kiedy to.
Wiesz co, on zanim przyjedzie, to...
Mm, no dobra. Nie pytaj.
On tam na tej kolonii został jeszcze.
Na kolonii? Jakiej kolonii, kurde?
A, no na tej Polska Wieś V jeden. Został tam. Bo on do szkoły chodzi.
A.
A, a to w pobliżu nie ma szkoły na Barecie.
A. Dobra. E, panie, to ja już jestem w domu, to jak chcesz, to ci, nie wiem, kanapkę zrobię z boczkiem albo ze smalcem.
Eee, smal...
Bo smalec mamy, no.
Ze smalec sobie zostaw dla siebie. Ja bym to może... Eee, zwykłą kanapkę ja tu nie chcę.
Dobra, jako ze serem czy co?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem. A ty już na domu jesteś?
No jeszcze pod domem tu żywopłot patrzę.
O, chyba cię widzę przez okno. Przy żywopłocie jesteś? Nie? No dobra. No to nara.
O, jagódka. Niam.
Jagódkę? Smacznego. Dobra. Pip.
Hmm. Trzy godziny.
Kurwa!
Trzy...
A! Kuba! Chodź tu do kuchni!
Co, co że się odjebał?
Kuba! Garnek spaliłem!
Kurde, zupę chciałem zrobić.
O ty pierdolcu! Wiesz, ile to kosztowało? Więcej niż twoja biedna nerka. Wiesz co?
Karnek spaliłem.
O kurwa.
Chciałem ci zupkę odgrzać.
Dobra, nieważne.
Ale dałem na dziewiątkę, żeby się szybciej zrobiło. Nice. <laughs> I się przypaliło.
Dobra. Dobra, to tam gotuj. Ja zaraz przyjdę.
Gotuj chyba spalaj.
Kilka minut później. O kurwa!
Minut.
Ta borówka to chyba z kolcami była w środku. Kurwa! Woda Ursusa, nie będę mógł ścinać.
E, te, co, tam, co tam z łazienki słychać, czy mi się wydaje, czy to co tam robisz?
A zamykam na klucz. O kurwa, wyleciało na podłogę.
A smakowała ci zupka?
<laughs> Ja nawet nie jadłem jeszcze.
Jeszcze nie jadłeś?
Ja to przy tych płynach wszystkich robiłem. Przy kra...
Co robiłeś? Piłeś je?
Przy kranie.
<laughs> To kurde.
<laughs> Czemu mamy dwie kible? Czekaj, muszę...
Tam chyba kranik jest jakiś. <laughs> Co to było?
O kurwa, ale... <laughs>
Umyj łapy może, ty tam.
Ale po co mi dwa krany w domu? O kurwa, szybko na kibel.
Czekaj, wejdę ci pomogę. O mój Boże, co to zrobiłeś? Ja stąd wychodzę! O mój Boże, ty papier weź!
<laughs> Zamykam na
Jezus Maria! Wytrzyj to, człowieku, całą podłogę obsrałeś!
Ej!
Może jeszcze ściany na dodatek.
Ej, bo przez przypadek co, tą rolkę papieru do kibla rzuci. <laughs> Jedź do sklepu po kolejny, bo ja to już
Kurwa, pieniędzy już praktycznie nie mamy, człowieku. Pensję ledwo co dostałem, a zaraz ją wydam.
ręcznikiem się poda. O, ręcznikiem się podetrę. A.
Człowieku, ja do roboty jeżdżę, a ty tu na, na gospie popylasz, a my...
O kurde! To był twój, twój ręcznik, w którym się myjesz? To...
I ty sobie potarłeś dupę tym? Ty debilu!
Dobra, sam dalej.
Idź teraz tą szmatę myć!
Czekaj, ty nagrywanie jest włączone? O kurwa, szybko wyłącz nagrywanie, wyłącz nagrywanie!
Nie, nie!
Nie skończyłem.